Jechałem pasem, który się kończył. Stosowałem się do obowiązku jazdy na suwak. W momencie, gdy zatrzymałem się, doszło do kolizji. Drugi kierowca widział mnie i wjechał we mnie celowo. Policjanci, którzy przyjechali na miejsce, uznali moją winę i dali mi mandat. Zagrozili, że jeśli go nie przyjmę, to zatrzymają mi prawo jazdy. Policjanci twierdzili, że jazda na suwak tu nie obowiązuje, bo nie ma przeszkody, na przykład robót drogowych. Uważali, że powinienem ustąpić pierwszeństwa kierowcy drugiego pojazdu. Według nich pas rozbiegowy, którym jechałem, to skrzyżowanie ze znakiem ustąp pierwszeństwa. Twierdzili, że jazda na suwak zrobiłaby większe korki i że na pasach rozbiegowych kierowcy jadą 140 km na godzinę i nie mogą wpuszczać innych. Nie zgadzałem się z nimi, uważałem, że jazda na suwak powinna tu obowiązywać. Chciałem, żeby skierowali sprawę do sądu. Czułem się lekceważony, wykorzystali mój młody wiek. Przez godzinę trzymali mnie w radiowozie, negując moje argumenty, grozili mi zabraniem prawa jazdy i nagrywali mnie. Śmiali się z nagrania, które im pokazałem, a które potwierdzało moją wersję. Czuję się niesprawiedliwie potraktowany. Przyjąłem mandat. Mój samochód jest uszkodzony. Policjanci ukarali mnie mandatem w wysokości 100 zł.